Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować taki oto motocykl. Widzicie, Suzuki Bandit sześćset pięćdziesiąt. Już w tym ostatnim wydaniu z rocznika dwa tysiące dwunastego. Motocykl w przepięknym stanie. Wszystko sto procent oryginał, tu nic nie było malowane, naprawiane. Jest sto procent motocyklem bezwypadkowym. Miałem nagle jednego właściciela, jest do niego pełna dokumentacja. Widzicie parę fajnych dodatków. Jest przednia szyba M R A. Tutaj lampa, plastiki, wszystko naprawdę w stanie perfekcyjnym. Tak samo chłodnica. Oponki przód i tył nie są najnowsze, ale są w bardzo dobrej kondycji. Widzicie, mamy motocykl wyposażony w komplet trzech kuferków Giviego. Są też gmole. Są manetki podgrzewane. Motocykl ma aktualny przebieg. Jest to potwierdzone i udokumentowane. czternaście tysięcy dwieście cztery kilometry. Tak to pracuje. Tylnia oponka, tak jak i przednia, jest naprawdę w bardzo fajnym stanie. Śmiało do jazdy. To prezentuje się z prawej strony. Motocykl jest obecnie obniżony i ma i najniższą kanapę założoną z możliwych i na zawieszeniu też jest obniżone, także dla osoby bardzo niskiej bardzo fajnie to wychodzi. Tak oto pracuje silnik. Naprawdę wszystko w jak najlepszej kondycji. Jak powiedziałem, motocykl ma pełną historię, miał nagle jednego właściciela, jest to pełniutka dokumentacja. Dlatego ma taki przebieg. Poprzedni właściciel brał od niego inne motocykle. Ma kilka motocykli, obecnie po prostu wyprzedaje wszystko ze względu na wiek. Tak to się prezentuje. Jak ktoś szuka bardzo ładnego bandziora sześćset pięćdziesiąt, zapraszam, posiadam dzisiaj oto taki egzemplarz na sprzedanie.